Jak dobrze wiemy, z każdej porażki da się wyjść, no i ja z porażki, no zobaczcie generalnie, co zrobiłem. Jest mała zmiana. Jest mała zmiana, jest mały update ekwipunku, sprzedałem Classic Knife'a Fade'a. Eee, no i zobaczcie, co trafiłem. Trafiłem emeczkę Howl Minimal Wear w StatTraku, otworzyłem jedną procentówę i udało mi się trafić taką kuźwa emeczkę, którą sprzedaję na poczet dzisiejszych bitew, tyle powiem. Dodatkowo Ursusa też sobie sprzedaję, bo jak widzicie, zrobiłem takie jeszcze dodatkowe skinki, ale generalnie mamy emeczkę Howla, mamy Goldarabeskę, mamy dwa dojebane noże, pod nawet dobry setup, ale no zrobimy sobie jeszcze coś takiego. Musimy trafić emeczkę z gumą, bo ja nie gram A czwórką, jednak Howl na razie zostaje. Musimy zrobić glovesy. E, no i generalnie tą Gold Arabeskę wymieniłbym na Fire Serpenta Minimal Weara, minimum Minimal Weara w StatTraku. I wtedy będzie dojebanie. Brakuje nam jeszcze jakichś fajnych rękawiczek. Mogą to być Hedgemaze, Battle Skirt. E, no i myślę tyle. I dzisiaj bitewki od widzów, bo ostatnio robiliście bitwy, będą dzisiaj dwie bitwy za dychę i za piątkę. E, jednak zanim te bitwy, no to pamiętajcie, że trwa rozdanie z moim kodem. Za dwie dyszki możecie zgarnąć Fire Serpenta, za dyszkę Bowika. E, no i dorzucam. Dorzucam Talona Knife'a Marble Fade'a po takim trafieniu Howla. No to macie do zgarnięcia jeszcze Talona Knife'a Marble Fade'a. On będzie dostępny od środy, od godziny dwudziestej dziesięć. E, no i co, no, będziecie mieli Talona za pięć dyszek, to dla tych, którzy grają za troszeczkę więcej. E, I dodaję wam jeszcze Wulkanika za osiem ziko. To po prostu dla każdego też od środy dwudziesta dziesięć do zgarnięcia. No i jak ktoś przykładowo wpłaca pięć dych, no to ma szansę zgarnąć te wszystkie skiny, no a za osiem ziko Wulkan, za dycha, e, za dychę Bowika, za dwie dychy Fire Serpenta, za pięć dych Talona. Pamiętajcie, nie zachęcam was do wpłaty, a dodatkowo strona jest tylko dla osób, które, które mają ukończone osiemnaście lat. Musisz być pełnoletni, żeby tutaj grać. E, no i żeby zagrać na moim kodzie, klikasz sobie ten zielony plus, wpisujesz kodzik vaxes, otrzymujesz darmowe dwa złote, no i plus dziesięć procent do wpłaty. A jakbyś coś zrobił, no to pochwal się tym u mnie na Instagramie. Pamiętaj, wariacie. E, no i mamy nowy event. Mamy nowy event i zaczynamy od właśnie bitwy na skrzyneczkach eventowych. Generalnie e, tutaj macie pierwszą bitewkę, którą będę robił. Neuvik zrobił taką bit-, e, battle. cztery Hongbao, cztery razy Overpass. Na pewno jeszcze te nowe skrzyneczki były. Z tego co pamiętam, był God Fortune trzy razy i Empress Treasure, Treasure chyba też trzy razy. E, coś chyba troszeczkę wyszło za dużo. Nie wiem, czego dałem za dużo, nie wiem, czy tutaj nie były dwie. Dwie Empress Treasury, ja powiem tak. Damy sobie trzy. Damy sobie trzy, bo trafiłem takiego hola, więc mogę sobie pozwolić. Robię tą battle na trzy osoby, e, i powiem tyle, że nie otwierałem nowych eventowych skrzynek. Generalnie nie wiem, co w tych skrzynkach jest. Możemy spojrzeć. Hongbao na Jesterze dwie stówki, dwieście czterdzieści do trafienia najlepszy skin Bowie Knife Fade. God Fortune, Karambit Slaughter. No a tutaj jeszcze nie widzimy podglądu, więc no nic, tylko zaczynamy tą batelkę, no i zobaczymy, jak, jakie skiny właściwie możemy trafić z najlepszej nowej skrzynki.
No, wypada Bowie Knife Fade z nowej skrzyneczki. Jeszcze emeczka gracz, Minimal Wear, dobry stan, no dobry drop dla Alexa od razu z początku. Niestety dla mnie najgorzej i generalnie układa się tutaj underek. No zobaczmy, może z overpassa wleci kałaszek, jest drugi Bowie Knife Fade ze skrzyni za dwieście czterdzieści ziko, no widzę, że ona jest naprawdę pojebana. Eee, dwa Bowiki. No dwa Bowiki, zobaczmy, może trafię tego kałacha Monstera Minimal Weara albo fabrycznie nowego, no mamy niestety Auga. Zobaczmy, jeszcze dwa razy overpass. Jest Zeus. I to Minimal Wear, no układa się tutaj underek, zobaczcie to, że oni mają po trzy klocki już na głowę, ja mam kuźwa stówę. Zobaczmy tutaj, o kurwa, tutaj jest do trafienia emeczka, hol i ta skrzynia jest naprawdę droga. Wypadają Imperial Plate'y, najlepszy drop tutaj to Karambit Slaughter, no zobaczmy, jest szansa generalnie wrócić, jakbyśmy trafili teraz Karambita, no to wygrywamy battle. Ale mamy emeczkę Chantico, no i liczymy tutaj na God Fortune. No i zobaczmy, ciekawe co tutaj jest do trafienia prócz hola. Pierwsza w ogóle skrzynia za dwa tysiące sześćset, no chuja dała. Pamiętajcie, że nie zawsze trafia się najlepsze przed... przedmioty. Wychodzimy na prowadzenie A W P-ką. No i zgarniamy batelkę jednym skinem. Jednym skinem zgarniamy całą batelkę. Jednym skinkiem cała batelka moja. Mamy dodatkowo A W P Hydrę. No powiem wam, że ta batelka nawet, nawet dała. Mamy hydrę, ja ją sobie tutaj zblokuję. Mm, tak myślę, jeszcze mógłbym zostawić te dwa Bowiki Fejdy, A W P-kę Asimov, emeczkę gracz. No i resztę myślę, że możemy sobie sprzedać. Może jeszcze A W P-kę sobie zostawię. Glovesy są fioletowe, więc myślę, że mogę odpuścić. Sprzedajemy to i otwórzmy sobie od razu skrzynię z glovesami. Otwieram ją dwa razy, liczymy na Hedge Maze. Okej, Wajsy obok, Amphibiusy po lewej. Sperminty chyba w dobrym stanie tutaj, no i niestety dostajemy dwie pary no chujowych glovesów, no tyle powiem, otworzę jeszcze jedną. Okej, to jest chyba najgorszy, najgorszy traf. Zobaczcie to, że na Jesterze no niestety najgorszy traf, ostatni raz to otwieram. No nie, no mamy konwoje, trzeci najgorszy traf. Generalnie chciałem Hedge Maze'y, te zielone rękawiczki, mogły być nawet Emerald Weby, ale odpuszczam. Myślę, że otworzę jeszcze sobie dwie skrzynie Bravo Case. No i zobaczymy, może wypadnie Fire Serpent, no zobaczmy. Oko, mamy emeczkę Zirkę, tutaj P dziewięćdziesiąt, tutaj A W P Grafit, no my mamy Zirkę, jeszcze dwie otworzę, zobaczmy, ostatnia szansa. No jest A W P Grafit, jest e, Deagle Golden Koi, jednak A W P fabrycznie nowa bez StatTraka, Deagle Minimal Wear bez StatTraka. Zobaczmy jeszcze dwie, no w sumie trafiłem takiego hola, że mogłem jeszcze dwie otworzyć, ale szczerze mówiąc bez sensu. Chociaż pierwsza batelka widzę naprawdę fajnie dała. Robimy teraz drugą batelkę. No i mam już batelkę od Mara. No zobaczcie, taka batelka. Tutaj macie Mara, który właśnie stworzył tą bitwę. Dzięki oczywiście wam wariaty za bitwę. E, no i powiem tak, robię Undera na trzy osóbki. Nie daliście trybu, więc ja sam wybieram tryby. Pierwszy trafiony, standardzik. No myślę, że teraz możemy sobie polecieć w Underdoga. No i też na trzy osoby, no i zobaczymy, jak taka batelka tutaj nam da. No generalnie batla za piątkę, ciekawa skrzynia na pewno Steampunk, na pewno Bravo, no i na pewno Anarchy Case. Mamy jeszcze Cyberka, to jest jedna z moich ulubionych skrzyń, często można trafić z niej talonika. E, no i mamy Howlinga. Sticker naprawdę konkretny, ale zobaczymy, pierwsza skrzynia, wróżba, najlepszy skin. Dla Isamu, najgorszy dla Emilii, ale nic fajnego nie wpadło. No i tutaj emeczka gracz. Z Ultra Case'a mamy emeczkę gracz, jednak nie ma Gut Knife'a Slaughtera ani A W P Wildfire, więc słabo. Fracture Case dał Digielka. No i Digielek tutaj spoko, bo w StatTraku Well-Worn. Zobaczmy Howlinga. Oj, przeleciał stickerek za szóstkę u Emilii. No i niestety na razie Emilii nam tutaj prowadzi. Wleciał jeszcze Bowie dla Isamu ze skrzyni cztery procent Slaughter. Zobaczmy Cybera. Oj, trafiam glovesy, field tested. No zobaczmy Steampunka. Oj, trzy kałaszki, niestety. Trzy kałaszki. Brawo. A W P Grafit i Deagle Golden Koi. A W P... Ej, wychodzimy na prowadzenie na tym underku. No i przegrywamy. Chyba przegrywamy. Oj tak, no Emily. Emily pod koniec niestety, ale tutaj tego underka wygrała. A szkoda, bo już wyszliśmy na prowadzenie. No i niestety, ta A W P Grafit tutaj jednak nie zmieniła nam... No nie zmieniła nam werdyktu tej batelki. Ja myślę, że wiecie co, otwórzmy sobie jeszcze te skrzyneczki. Ja myślę, że tak, jedną God Fortune na Jesterku, zobaczmy co wpadnie. Oj, mamy Glocka Gold Tooth, jest to jeden z gorszych skinów tutaj na dole. Dobra, otworzę jeszcze takie dwie, no zobaczmy. Oj, Karambit Slaughter, czyli najlepszy traf przeleciał, a te Sport Glovesy Omega są do trafienia nawet Minimal Wear. Ej, no to spoko, zobaczmy jeszcze w sumie dwie. Mamy Digla Printstream i mamy Glocka. No to jest słaby drop, Karambicik niestety obok. E, Digla sobie sprzedam i wiecie co? Empress Treasure. Mamy do trafienia tutaj Glocka Fade'a. Glovesy Minimal Wear. Ej, w sumie Gloczek Fade zajebisty, a Howl do trafienia najlepszy fabrycznie nowy. Zobaczmy pierw na buście trzy. Emeczka Vaporwave. No emeczka niby spoko jednak, no nie jest to jakiś dowalony drop. Mamy Oriona i Hellfire'a. Mamy glovesy. Mamy dwa kałaszki Scouta słabo. Ile mam jeszcze? Siódemkę, dobra. StatTrak kałaszek Asimov. Ostatnie trzy. No Zeus. Tutaj wypadł najlepsze co to Zeus. No i powiem wam tak, jedną na Jesterze myślę, że mogę otworzyć. No liczymy na Glocka Fade'a, jak jest do trafienia. Glock Fade obok, A W P Hydra obok. Mamy Oriona Field Tested. Jeszcze jedna.
No kuźwa, Glock smoczy tatuaż. Pamiętajcie, że nie zawsze trafia się najlepsze przedmioty. No mamy tutaj kuźwa Gloczka. E, ja powiem tak, no zaryzykuję. Klikamy trzy procent hola. Nie ma hola, kuźwa, no i dobra. E, myślę, że tak. Oriona jeszcze zostawię. Ale tak, jeden boik pójdzie na sprzedaż, jedna emeczka pójdzie na sprzedaż, ta hydra też pójdzie sobie na sprzedaż. Mamy dyszkę. E, no i jeszcze jeden Empress, ale ja myślę, że nie. Załadujemy sobie teraz, wiecie co? Wbijmy na razie do takiego standardzika za dwie stówki. Wszystkie skrzyneczki zwykłe, bez boosta, bez jestera. No i zobaczmy, co tutaj uda się trafić. Mamy kałaszka za sześć dyszek, spoko. To jest dobry traf jak na Water Case'a. Zobaczmy Danger Case'a. Mamy dwa famasy. No pod kolor skrzyneczki, ale nic to nie dało. Zobaczmy Eleganta. Royal Paladin C Z. No średnio i Dead Case. No tutaj chyba ta batelka będzie... No będzie średnia. No zobaczcie, bez boosta, bez jesterka. No batla niby dała kałaszka, gloczka, jednak to nie są jakieś fajne skiny. Ja myślę, że załadujemy ale sobie Underdoga i załadujemy Underdoga z tych nowych skrzyneczek na Jesterze. E, damy ale jeszcze jednego Steampunka, będziemy liczyć na emeczkę Night, ale damy jeszcze tą, ej, tej nie dawałem, więc dam sobie ją trzy razy. Damy God Fortune. Mm, jeszcze jedna chyba była, co? Czy nie? Tak sobie teraz patrzę. Czy wszystkie dałem? Chyba dałem wszystkie. Czy jeszcze jedna jest? To jest God Fortune Case. Jest jeszcze dobra. Ta. O tą mi chodziło. Damy sobie trzy procent Tiger, damy trzy procent Hola. Damy jedną Empress Treasure, ale robimy taką batelkę na dwie osóbki. Na dwie osóbki Underek. No i zobaczmy, jeszcze raz załaduję Underka, bo standardzika zgarnąłem, ale Underka się nie udało, daję Botarosso. I zobaczmy, Jade Scale, najlepszy traf to Falchion Knife Lore. Skrzynia za stówę. No ale niestety, dwa razy P dziewięćdziesiąt, glovesy tam przeleciały, a szkoda. No tutaj mamy tego Boika Fade'a, ale trafiam Digielka. No i Digielek niestety, ale lepszy niż ta A W P. Zobaczmy Steampunka. No Steampunk nie dał emeczki Night, niby emeczka Royal Paladin w StatTraku lepsza, jednak no nie daje nam to zupełnie nic. Mamy emeczkę Black Lotus, to jest fajna emeczka, a tania. Zobaczmy jeszcze jedna, a tutaj do trafienia najlepsze to M dziewięć, ej, M dziewięć to nawet spoko. Ale nie ma, jest kałaszek i jest emeczka Golden Coil. No i zobaczmy ostateczna tutaj na Jesterku i wjeżdżają procentówy. A W P i emeczka, A W P i emeczka, no i zobaczmy. Jest M dziewięć, u mnie przeleciała, wleciała dla Rosso i trzy procent holik. Nie ma hola, dobra. I teraz, żeby nie wypadł mi hol. Emeczka Fade jeszcze. Ej, no to w sumie batelka taka nawet przyjemna, bo mamy M dziewięć, mamy emeczkę Fade. Myślę, że całkiem, całkiem nieźle. Emeczkę Fade mogę zostawić, M dziewięć mogę zostawić. Mm, Te skiny mam poblokowane, no to resztę mogę sprzedać. No i myślę, że czas na skinka dla was. No i z racji tego, że dzisiaj udało się nawet jakieś fajne skinki w sumie potrafiać, no to wiecie co?
A będzie taki U S P Orion do wygrania dwieście siedemdziesiąt ziko. Żeby wygrać tego U S P K musisz zostawić łapeczkę w górę. Dzisiaj dwie łapeczki osiemdziesiąt cztery grosze. Tyle ile dobijecie, tyle rozdam. Dodatkowo musisz mieć suba u mnie na kanale. Pamiętaj, że to sprawdzam. Zobacz osoby, które zostawiły suba, zostawiły komentarz, takie skiny powygrywały. No zobaczcie, ostatnie dwadzieścia osób, tutaj możecie zobaczyć wysłane skiny. Generalnie czekam jeszcze na unlock, więc jak ktoś czeka na skiny, no to na spokojnie wszyscy dostaną, tylko muszę mieć unlock. E, no i dzisiaj w komentarzu robimy update. Robimy update waszej rangi, jaką macie rangę w C S-ie, no i w zależności gdzie gracie. Jak gracie premiery, no to ile macie punktów. Jak gracie tylko Faceity, no to jaki macie level na Faceicie, a jak gracie tylko turniejowe, no to jaką macie rangę na turniejowym. No generalnie ja już mam prawie dwadzieścia koła. dwadzieścia koła na premierku, więc no myślę, że forma jest, ale ostatnio zrobiłem sobie przerwę od grania, więc muszę wrócić. Em, no i co, taki Orion do Was, a myślę, że to by było na tyle. Ja rozmieniam sobie jeszcze tylko punkty, mam dwieście czterdzieści pięć, dwieście pięćdziesiąt cztery, dwieście pięćdziesiąt sześć. No są to handwrapsy. Handwrapsy, duct tape'y. Zakończymy sobie otwierając skrzynię Howl, z której nic nie ma. To by było na tyle. Na razie.